Po co filozofujemy? Czyli jakie są motywy filozofowania? Mogą być bardzo różne. Chciałbym zwrócić uwagę na cztery. Pierwszy motyw, którym możemy się kierować filozofując, to jest potrzeba zrozumienia i wyjaśnienia rzeczywistości. Czyli czegoś nie rozumiemy i chcemy to zrozumieć. To jest pierwszy motyw. Filozofia ma służyć, czy służy zrozumieniu i wyjaśnieniu rzeczywistości. Motyw drugi jest taki, że coś nam się wydaje, coś wiemy, mamy jakieś przekonania, ale nie mamy pewności, czy są prawdziwe. Pojawia się potrzeba uzasadnienia naszych przekonań. Pojawiają się pytania, no skąd ja to wiem? Czy to źródło jest wiarygodne? Czy racje dają mi pewność? Racje przekonania dają mi pewność, że ono jest prawdziwe, czy to tylko przypuszczenie? Czyli jaka jest racja? Z tym pytaniem wiąże się pytanie, na ile to jest wiarygodne, co mi się wydaje, co uważam. Tutaj klasykiem jest Kartezjusz. On zarysował taką właśnie postawę sceptycznego wątpienia, w której filozof poddaje wątpliwość swoje przekonania i je bardzo skrupulatnie bada. Tą postawę nazywa metodycznym sceptycyzmem, którego nie należy mylić z dogmatycznym sceptycyzmem polegającym na tym, że się w nic nie wierzy i odrzuca się wszelkie źródła poznania. To stanowisko jest nazywane agnostycyzmem. To nie o to chodzi. Czyli kierując się drugim motywem, o którym wspomniałem, człowiek, podmiot, uświadamia sobie to, co wie, uświadamia sobie to, jakie ma przekonania i bada ich uzasadnienie. Trzeci motyw pojawił się między innymi czy zwrócił na niego uwagę między innymi Immanuel Kant. Mianowicie zauważył, że jest bałagan w naukach. One posługują się bardzo niejednorodnym językiem, różnorodnymi metodami. No, całość naszej wiedzy naukowej jest daleka, daleka od jakiegoś monolitu. I postawił sobie zadanie, żeby uporządkować wiedzę naukową. I filozof może takim motywem się kierować, czyli filozofować w tym sensie, że stara się znaleźć jakąś jedność w różnych naukach, czy też jedność w swoich różnych poglądach, starać się je uporządkować, badać, jak twierdzenia różnych nauk mogą z siebie wynikać, jak jedne mogą uzasadniać drugie, I przekładać znaczenie twierdzeń, które pojawiają się w jednej nauce, na twierdzenia innej nauki, dążąc do tego, żeby nasza wiedza, czy też nasza nauka jako coś jednego stanowiła jakiś monolit, żeby było widać, jak nauki wiążą się ze sobą, jak wynikają z siebie, jak tworzą jakąś spójną całość. I czwarty motyw, którym kierowali się filozofowie analityczni w XX wieku, i to też jest dobry motyw, żeby filozofować, to jest potrzeba usprawnienia komunikacji. Mówimy w sposób mało precyzyjny, w nauce język jest mało precyzyjny niejednokroć. Trzeba mówić bardzo precyzyjnie i filozofia w nurcie analitycznym zajmuje się badaniem, doskonaleniem języka, tak żeby on wyrażał dokładnie to, co chcemy powiedzieć. Motywy, o których wspomniałem, są wspólne filozofii i nauce. I na początku filozofię utożsamiano z nauką, nazywano filozofią wszelkiego rodzaju badania naukowe. Nauki szczegółowe dopiero w nowożytności usamodzielniły się i wyróżniono odrębną dziedzinę wiedzy, badań, którą nazywamy dzisiaj filozofią. Każdy z tych motywów określa jakiś cel filozofowania. Zdumienie i ciekawość motywują do tego, żeby lepiej zrozumieć rzeczywistość, czyli celem jest zrozumienie rzeczywistości, a ideałem jest pełne zrozumienie rzeczywistości. Oczywiście ideał jest nieosiągalny, ale do niego możemy dążyć. Wątpienie motywuje do poszukiwania pewności. Tutaj celem jest zdobycie pewności, a ideałem jest pewność absolutna. No, trwają dyskusje, czy czegoś możemy się dowiedzieć z pewnością. No, zdaniem Kartezjusza celem filozofii jest określenie pewnych, niepowątpiewalnych podstaw naszej wiedzy. Z kolei motyw porządkowania wskazuje na cel, jakim jest uporządkowanie dostępnej dla człowieka wiedzy. Ideałem jest uporządkowanie wszystkich nauk, całej naszej wiedzy w jeden spójny system. I były filozofie systemowe, które chciały to wszystko, co ludzie wiedzą, połączyć ze sobą. No też trwają dyskusje nad tym, czy ten ideał jest możliwy do osiągnięcia, ale możemy do tego ideału zmierzać. I ostatni ze wskazanych motywów i potrzeb, potrzeba usprawnienia komunikacji, wskazuje na cel. Celem jest sprawna komunikacja, ideałem jest taka komunikacja, w której mówimy dokładnie to, co chcemy powiedzieć, bez wieloznaczności, bez ryzyka nieporozumień. Też ten ideał może wydawać się nieosiągalny, ale można do niego dążyć.